W zbiorach muzealnych nie zawsze mamy ten komfort, żeby wiedzieć o obrazie wszystko. Takim obrazem jest choćby portret rodziny w parku. Portret, który nie wiemy, kogo przedstawia, nie wiemy, kiedy powstał i nie wiemy tak naprawdę na sto procent, kto go namalował. Niewątpliwie jest to rodzina, która jest w posiadaniu dosyć olbrzymiego majątku. Została sportretowana na skraju lasu, który otacza ich posiadłość. O statusie majątkowym tej rodziny, wysokim, świadczyć może szal pani domu, który ona w tej chwili zrzuciła z ramion i delikatnie na nim przysiadła. Cena takiego szala była porównywalna z ceną bardzo wygodnego powozu. Ta rodzina składa się z rodziców i dziewięciorga dzieci. Pomiędzy mężem a żoną u ich stóp jest namalowany pies. Pies jest symbolem wierności. Poprzez sylwetkę owego psa, poprzez spokojny sen podkreślona jest wierność, która tej rodzinie przyświeca. Po stronie matki w siostrzanym uścisku przedstawione są aż trzy córki. Wszystkie panny ubrane są w suknie bardzo charakterystyczne dla czasów napoleońskich, dla mody empire. Ta moda trwała dosyć krótko, choćby właśnie z tego względu, że trzeba było mieć sylwetkę nienaganną, aby dobrze w tej sukni wyglądać. Panny są już na wydaniu, o czym świadczyć mogą fryzury, które upięte są dość wysoko, a nie są to przynależne młodszym dziewczynkom warkocze. Po stronie ojca widzimy dwóch chłopców. Jeden ubrany jest wręcz jak kopia własnego rodzica. Faktycznie w tym czasie jedynie najmłodsze dzieci ubierane były dosyć swobodnie. Tak właśnie ubrany jest drugi z chłopców w ubranko zwane Skeleton Suite. I zwraca naszą uwagę jeszcze jedna grupka postaci. Są to najmłodsze dzieci zgromadzone wokół niewielkiego stoliczka. Siedzi tam dziewczynka w sukience w kropki i ona to właśnie oraz towarzyszący jej braciszek wskazują na otwartą książkę. Ta otwarta książka to jest książka o charakterze atlasu. Dostrzegamy tam motyla, który właśnie opuścił swój kokon. Może wzbudzić nasze no wręcz zdumienie, że tak małe dzieci skupiły tak bardzo mocno swoją uwagę na książce. Motyl, który opuszcza swój kokon, jest symbolem w wielu kulturach uwalniającej się od ciała duszy. A więc te dzieci, które wskazują owego motyla, dają nam subtelny znak, że ich już nie ma, że one są obecne w pamięci rodziny, ale z tymi dziećmi możemy się sportretować tylko właśnie w taki sposób. Dziecko w czarnej sukience to również bardzo delikatny znak, że jest tutaj pewna żałoba, że to dziecko też razem z pozostałą dwójką są tylko w pamięci pozostałych sportretowanych. Dodatkowo na tym stoliczku widzimy zerwane róże. Jedna z tych róż jest w pączku, jest urwana, zanim zdążyła zakwitnąć. A pomiędzy owymi różami widzimy niezapominajki. Bardzo jasny przekaz. Te dzieci obecne były bardzo mocno w życiu owej rodziny, odeszły, ale na wspólnym portrecie znalazły swoje miejsce. Obraz ten zakomponowany jest w taki sposób, że cała rodzina skupiona jest na tle wysokich drzew. Te drzewa to właśnie symbol trwałości rodu, mocy, pozostawania w jednym miejscu. Dodatkowo tej rodzinie patronuje symbol, pomnik Caritas, symbol miłości bez ograniczeń. Obraz ów niewątpliwie pojawił się gdzieś na początku wieku dziewiętnastego, w czasach napoleońskich, kiedy panowała moda empire. Na podstawie samej mody uchwyconej w owym portrecie obraz został wydatowany na rok tysiąc osiemset dziesiąty. W tym czasie tworzyła podobne portrety na zamówienie i mieszczan, ale też rodów arystokratycznych, szlacheckich, niejaka Susanne Henry. Portret rodziny w parku jest obrazem, który niewątpliwie wpisuje się w nurt malarstwa klasycystycznego. Jest obrazem, w którym widzimy wyraźny kontur wypełniony kolorem, ale jednocześnie zapowiada już romantyzm, czas, kiedy to uczucie będzie dominujące i ta naturalna jedność uczuć w rodzinie będzie bardzo mocno gloryfikowana.